Nie wiem, jak może być przez sprzątanie w hotelu, ale ja zgubiłam tego dla soczewki i co ja mogę zrobić z butelki. Woda, można tego zrobić. Ale jest dobrze. Jadę w duże sklepu, zobacz, co ma, jeśli ma liquid dla soczewki i tylko ma bardzo drogo, 30 zł to jest dużo. O, na ulicy ma bardzo, bardzo ładnie psa i mówię cześć. I potem w aptece było co to najlepsze, tylko 10 zł, to dobrze. To nie jest idealne, ale teraz mam wodę dla soczewki i mogę jechać, zobaczyć bardzo ładno zachód słońca.